Rzucać do wody i wyciągać z wody.
Złowić dużą rybę i mieć trochę spokoju.
Ja już kupiłem od miejscowych rybaków dwa szczupaki duże, także mam zapewnione miejsce na pudle.
A mało tego, łowi na spławik, także.
I najchętniej od razu, pierwszym rzutem duża ryba i wtedy można sobie pospać.
W 1996 roku spotkaliśmy się z Piotrkiem Bąkiem na rybach w Łańsku. Wracając z tych ryb postanowiliśmy, że spróbujemy reaktywować starą imprezę z lat 70., która polegała na spotkaniach aktorów i dziennikarzy na rybach. Robił to wtedy Józef Nowak, nasz nieodżałowanej pamięci kolega. Dlatego też pierwsze zawody o Puchar Zaspu nazwaliśmy jego imieniem. Były to zawody aktorów wędkarzy imienia Józefa Nowaka o Puchar Zaspu. Pierwszym sponsorem była firma Kettner. Spotkaliśmy się nad Jeziorem Mokrym w miejscowości Zgon. Następne lata to był m.in. Łańsk, Orzysz, Wiartel, Mierki. Byliśmy też w Augustowie nad Jeziorem Białym, byliśmy na Wigrach, w Klasztorze i od kilku lat spotykamy się tutaj na Dadaju.
Zarzucamy na spadkach. Mam nadzieję, że coś z tego będzie.
I podstawowa pierwsza zasada. Ustawiamy się twarzą do wody. I dopiero zarzucamy. Tak, to jest bardzo ważne.
Posłuchamy mistrza świata, więc żeby nie było.
Muszę znaleźć kartę startową i wtedy już wszystko się zacznie się prosto.
Startową. I wtedy już po prostu tajmienie najchętniej, tak, troć wędrowna z opadu przy trzcinach na bardzo, bardzo małe perłowy motor z brokatem.
Przytajmienie na Motorola, perłowego. Perłowy Motorola wtedy, <laughs> tak.
Taktyka na dzisiaj, dzisiaj na spławiku jestem, wyjątkowo w tym roku, pierwszy raz jest spławik i no, zamierzam łowić ryby po prostu.
Jest to jedno z najlepszych jezior szczupakowo-okoniowych w tej chwili w kraju. Organizowane są tutaj imprezy różnej rangi i mistrzowskie, jak Mistrzostwa Polski czy Mistrzostwa Polski Teamowe, czy komercyjne, jak Puchar Garmina, czy też nasze, jak zawody aktorów wędkarzy imienia Jaremy Stępowskiego już o Puchar Mistrala.
Jest to dla nas impreza, która jest naszym aktorskim świętem. Spotkanie tutaj należy do ogromnej przyjemności. Często jest tak, że koledzy, którzy są razem w teatrze, pracując na co dzień, nie grają w jednym spektaklu. I bywa tak, że będąc w jednym teatrze, pracując razem, nie widzą się przez cały sezon, a spotykają się właśnie tutaj, na Dadaju, na naszych zawodach. Od 9 lat naszym głównym sponsorem jest firma Mistral z Radomia, firma braci Tomasza i Wojciecha Stępniów. To ludzie, którzy są, mogę to powiedzieć, z kosmosu. Oni praktycznie niczego nie żądają, niczego nie wymagają. Chcą tylko, żebyśmy my, nasze środowisko aktorów i artystów, żebyśmy my byli szczęśliwi na rybach. Hotel, w którym się znajdujemy, hotel Star Dadaj, również bardzo gościnnie nas przyjmuje. Mamy fantastyczne grono sponsorów, którzy dokładają swoją cegiełkę do naszej imprezy. 20 lat, piękny jubileusz. Było mnóstwo spotkań, było mnóstwo podsumowań, było mnóstwo wzruszeń. Upamiętniliśmy naszych przyjaciół, panie i panów, którzy odeszli już od nas, a byli z nami przez te 20 lat.
Na podsumowanie jeszcze mamy godzinę, ale walczymy ostro. Głównie na bata udaje się coś złowić. Ja czasami zmieniam na tradycyjną wędkę z kołowrotkiem, ale jest ryba. Płotki, krasnopióry, uklejki, spinningowcy na wagę w zespołach walczą dwuosobowych. Nie wiemy, jak tam na jeziorze, bo pogoda dzisiaj dosyć taka może i wędkarska, ale trochę chłodno, trochę wieje, a najważniejsze jest spotkanie.
Ewa pierwszy raz łowi na bata, zawsze łowiła na kołowrotek. Jestem pod wrażeniem wyczucia i techniki. Super. W ostatniej godzinie Ewa złowiła więcej ryb niż ja. Jestem dumny z niej i jestem zadowolony z siebie, że w tak krótkim czasie potrafiłem przekazać wiedzę. Mamy sporo leszczyków, bardzo dużo krąpia, bardzo ładne płotki, mnóstwo uklei. No, celujemy na pudło, no tak nieśmiało powiem, na drugie, trzecie miejsce.
Mieliśmy chyba szczęście do pogody dzisiaj. Dlatego przy tych zapowiedziach, według których miały być burze, silny wiatr. Na początku było troszkę kiepsko, bo był deszcz i wiatr, ale się uspokoiło już od jakiegoś czasu, także tylko jak padał deszcz, to chyba ryby nie bardzo to lubią. I nie brały.
To znaczy, łowisko jest na pewno dobre, jeżeli chodzi o rybę białą. Co do drapieżników, nie wiem, bo długo trzymałem szczupakówkę, ale nic ani na płotkę, ani na oklejkę, ani na okonika małego nic nie wzięło. I nie wiem, jak koledzy połowili tam na spinningi. Wydaje mi się, że łowisko jest fantastyczne. Miejsce do łowienia nie jest fantastyczne, dlatego że za dużo tu hałasu, podpływają, odpływają, kobiety gadają. Tego, no nie ma, że tak powiem, kultury łowienia, bo jak na ogół ktoś łowi, to trzeba się zachowywać cicho. A tu przyjeżdżają tego, chichy, śmichy i tak dalej. A my traktujemy to szalenie. To nie jest zabawa, to są zawody.
Łowiliśmy w pięknej pogodzie, jak widać. Cudownie, non-stop słońce, flauta, zero wiatru, zero deszczu, żartuję. Nawalało deszczem, padało, strasznie mocno wiało. Ciężkie warunki, wszyscy walczyli. Dzisiaj był naprawdę męski big game i co dziwne, kobiety połowiły fantastycznie.
Fantastyczna impreza. Działo się, były ryby. I największy mój bardzo ładny okonek, tylko 40 centymetrów i 510 punktów. Także było super.
No gorzej być nie mogło, padło nam wszystko, zabrakło nam paliwa w silniku, padły nam telefony, nie można było się do nikogo dodzwonić, ale kolega uratował nam wszystko i jakoś się udało po prostu, no. I od tego momentu wszystko się zaczęło naprawiać i Karolina fajnie połowiła.
Było fantastycznie.
Fantastycznie było.
Było fantastycznie, kurczę, same straty.
Ja wiem. A my szliśmy akurat w za nimi, kurde,
Silnik mamy zawariowany, także jest. Ale trochę ryb złowiliśmy.
Wyciągam
szczupłego, dzwonię do sędziów, tak, żeby zmierzyli rybę. I w tym momencie, w czasie kiedy rozmawiam, słyszę podbierak.
Ja do Jacka mówię, podbierak, a mam ba, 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 i jedzie.
Przepraszam, muszę skończyć rozmowę, za sekundę zadzwonię. Tak, mam po szczupaku.
Cztery okonki, ale nie okonie. <laughs> Także koni nie będzie. Kręgosłup boli.
Krzysztofowi prawie metrówka przy łódce. I taki okonek 50 plus szczupak, taki trójka, czwórka. Było wesoło.
Zimno Mokro i mało ryb. Mokro i mało ryb. Ale pysznie.
Mieliśmy nową kategorię, kategorię teamów spławikowych. Mieliśmy oczywiście nasze trzy główne kategorie, czyli kategorię aktorów, gości honorowych i mistrzów. Były kategorie dla najlepszej wędkarki, były kategorie na największego okonia, największego szczupaka i rybę open. Mamy zaproszonych mistrzów z Rajmundem Litwińskim, żyjącą legendą spinningu na czele. Mamy fantastycznych gości honorowych w postaci artystów kabaretu, artystów estrady, reżyserów, rzeźbiarzy. Mam nadzieję, że przyszłe zawody będą równie udane i tutaj bym namawiał stwórcę, żeby troszeczkę nas oszczędził, jeśli chodzi o warunki pogodowe. Wczoraj, no dzisiaj już jest bardzo dobrze. Wczoraj wiało, padało, coś nieprawdopodobnego, a mimo to wyniki były bardzo dobre.
Bardzo piękne zawody, świetnie zorganizowane. 20 raz się spotkaliśmy w tym samym, znaczy nie w tym samym miejscu, ale kolejny raz na Dadaju. Pięknie, niektórzy połapali, niektórzy nie, czyli ja.
Bardzo nam było przyjemnie spotkać 120 kolegów w tym samym miejscu. Od 20 lat się spotykamy, jest nam bardzo przyjemnie. I zapraszamy na Dadaj. <laughs>
Zawody w kategorii aktorów wygrał fantastycznie łowiący, świetnie śpiewający aktor Wojciech Paszkowski.
Proszę Państwa, pierwsze miejsce w kategorii aktorów. Człowiek, który zaczyna śpiewać tam, gdzie inni się duszą. Wojtek Paszkowski.
Złowił pięknego szczupaka. Kategorię mistrzów wygrał.
Darek Boniuk, pierwsze miejsce, proszę Państwa. To on, to on. Puchar Mistrala dłuta Andrzeja Lenesa.
Podparł to 83-centymetrowym szczupakiem. Nie było w ogóle o czym rozmawiać. Kategorię gości honorowych wygrał Grzegorz Religa, łowiąc 63,5 centymetrowego szczupaka. Kategorię teamów spławikowych wygrał team Marian Opania, Edmund Gutkiewicz.
Mistrz z mistrzem. Mistrz sceny, pióra, mikrofonu i mistrz spławika, wędki i wody. Przede wszystkim zanęty. Marian Opania, Edmund Gutkiewicz!
Trochę się łowi. 12 700.
12 kg 700, brawo! Pierwsze miejsce w kategorii spławikowej. Dwa kołowrotki. Od firmy Mistral. Bardzo proszę, dwa kołowrotki od firmy. Jeszcze chcecie coś powiedzieć? Dobrze. Mistrzowie w kategorii teamów spławikowych. Dziękuję bardzo.
Oczywiście największą rybę zawodów w kategorii Open złowił Dariusz Boniuk, 90 cm. Tak jak już wspominałem, największego okonia w kategorii aktorów złowiła Karolina Nolbrzak, 40,5 cm. I największego szczupaka aktorskiego złowił Wojtek Paszkowski, 62,5 cm. Teraz trwają zawody rzutowe do tarczy Arenberga, również poparte wspaniałymi nagrodami. No, te zawody spotykają się z dużym zainteresowaniem. Są 3 rzuty próbne i jeden rzut liczony. Mamy naszą sędzinę Elżbietę Brzozowską, która fantastycznie to prowadzi. Mamy też mnóstwo nagród. No i cóż, wydaje mi się, że cały entourage tej imprezy, czyli ta otoczka, która powoduje, że atmosfera jest tutaj bardzo dobra, spowoduje, że będziemy się widywać jeszcze przez wiele, wiele lat.